Lignano Sabbiadoro, Riviera. Urocze dwupokojowe mieszkanie o powierzchni około czterdziestu pięciu metrów kwadratowych na pierwszym piętrze rezydencji z basenem i windą. Nieruchomość składa się z przytulnego salonu z podwójną rozkładaną sofą, aneksu kuchennego, dwuosobowej sypialni i łazienki z prysznicem. Całość uzupełnia wygodny taras i prywatny garaż. Klimatyzacja i telewizor gwarantują maksymalny komfort. Zanurzony w zielonym lesie sosnowym, kilka kroków od głównych atrakcji i usług. Do plaży sto metrów. Condominio Rubin versus L E della Scultura, Lignano Riviera. Incantevole appartamento bilocale di circa quarantacinque metri al primo piano di una residenza con piscina e ascensore. La proprietà offre un soggiorno accogliente con divano letto doppio, angolo cottura, camera matrimoniale e bagno con doccia. Completato da un comodo terrazzo e garage privato per due quattro posti auto. Aria condizionata e T V garantiscono il massimo comfort. Immersa nelle pinete verdi a pochi passi dalle principali attrazioni e servizi.